Witajcie, kochani, widzicie mnie jeszcze nie w całej okazałości. Ja jestem tuż przed rozpoczęciem live'a. 31 październik, dzisiaj mamy Halloween i też chciałam dla dzieciaków coś takiego zrobić, chociaż w takiej wersji online. To jest taka wersja, w której będziemy się spotykać po raz, no może nie jeden z ostatnich, ale już kolejna wersja, taka bardziej mikołajkowa, będzie w wersji trochę innej, jeszcze lepszej, więc mogę tyle zdradzić. Ale chciałabym Wam pokazać, jak wygląda moje centrum dowodzenia. Tutaj zobaczcie, co się dzieje. To jest wszystko to, co na stole będzie dzisiaj potrzebne do live'a. Zobaczcie, to jest kawał, dużo wszystkiego. Mamy dynię, mamy jakieś papierowe, halloweenowe torebeczki, mamy maść, więc to wszystko jest zaraz dla Was. No i tutaj nasza dekoracja, jakby Wesoła Gromadka nie mogła wyglądać bez duchów, więc mamy też duszki. Ja tak wyglądam w takiej kiecuszce dzisiaj. No i co, kochani, zaraz zaczynamy, więc ja się bardzo stresuję. Zawsze przed każdym live'em się stresuję, dlatego że chcę, żebyście byli zadowoleni z tego, co robimy. No i jestem sama, cały czas jestem sama, więc no zobaczymy, bo myślę, że w mikołajkowej scenerii chyba odwiedzi mnie Mikołaj. Chyba nie pociągnę dwóch scenerii, dwóch postaci naraz, więc na pewno będę z kimś. To już jest jakiś postęp. A teraz, kochani, żegnam Was, bo zostało mi 15 minut. Stresuję się, trzymajcie mocno kciuki i do zobaczenia. A jak już jest po wszystkim, no to dzięki, że byliście ze mną. Pa, pa, kochani, miłego dnia.